Cześć i witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest unboxing dwóch paczek z Vinted. E, zamówiłam sobie figurki z okazji Dnia Dziecka. E, no i generalnie w jednej paczce są dwa modele, a w drugiej jeden. No i może zaczniemy od tej większej paczki. Ok, tutaj mamy paczkę. Na razie nie widzę, co tam jest. Eee, jest chyba to... O matko jedyna. To ona jest taka malutka. E, Okej, mamy klacz Przewalskiego z firmy Schleich. Jaka ona jest malutka. Myślałam, że będzie większa. Naprawdę <laughs> malutka jest strasznie, ale okej. I tutaj mamy drugiego konia. E, tutaj jest ogier Mustang. Ten kary, dębujący, też ze Schleich. I to jest tyle z tej jednej paczki. Oj. Mm, czyli tak, tutaj mamy tego pana. I tutaj tą panią. Ale naprawdę ja myślałam, że ona będzie większa. Nie wiem. Ale no okej, pisze Schleich, no to Schleich. I w drugiej paczce mamy, jakby to powiedzieć, najdroższego konia chyba ze Schleicha, którego kupiłam. I tak naprawdę się nie opłacało go kupować, no ale to zaraz wam opowiem historię. Okej, dokopałam się. Wyciągamy go. E, dobra, teraz tak, śmieci trzeba posprzątać. To damy tutaj gdzieś. E, no i to jak możecie już widzieć, jest to ogier fjord ze Schleich. W, w miarę w bardzo dobrym stanie, tylko tutaj jest trochę porysowany. Ale tak to to bardzo ładny. Tutaj ma też taką plamkę, ale to może uda mi się to zmyć. I teraz generalnie sytuacja jest taka, że z nim miałam różne, że tak to przygody powiem, bo generalnie e, trzy lata temu około chciałam go, no i zamówiłam, chyba tam za trzydzieści złotych, z tego co pamiętam. No i generalnie e, kobiecie nie chciało się ruszyć, że tak to ujmę brzydko, e, dupska, żeby pójść na pocztę i go wysłać. Więc napisała do mnie z pretensjami, czemu wybrałam taką opcję, bo generalnie e, nie mam możliwości, e, żeby wybrać opcję paczkomat, bo tutaj nie ma paczkomatów. A jak już to jest daleko.
No i generalnie druga też sprawa, że po prostu nie umiała mi wytłumaczyć, jak się używa Vinted, więc zrezygnowała z zamówienia, anulowała zamówienie, plus napisała, że, że jestem taka i taka, że to nie jej wina i tak dalej. No jak i po jakimś czasie postanowiłam znowu go znaleźć, no ale oczywiście zawsze coś się musi z nim dziać. I generalnie to jest mój bardzo drogi Schleich teraz w kolekcji, z czego wydałam niepotrzebnie tyle pieniędzy, no ale to już mniejsza. Generalnie chodzi o to, że ludzie sobie umyślili, że on jest rzadki i tak dalej, co jest w ogóle nieprawdą. Jest on warty maks pięćdziesiąt lub czterdzieści złotych, nie więcej. No ale oczywiście ktoś powiedział, że on jest unikalny, że on jest rzadki i tak dalej. No i ludzie zaczęli go wystawiać po dwieście złotych lub nawet więcej, także u jednego sprzedawcy znalazłam już naprawdę bardzo tanio. Udało się go znaleźć, chociaż i tak mi szkoda pieniędzy, bo wydałam na niego sto złotych, no ale to już przynajmniej jest mniej niż te dwieście lub nawet więcej. No i generalnie jestem teraz trochę zdenerwowana, bo szkoda pieniędzy, no ale też z drugiej strony cieszę się, że go w końcu mam i mam już to z głowy. No także jestem zadowolona i też nie. Do tych koników jestem akurat zadowolona. Chociaż myślałam, że ta pani będzie większa, no ale okej. Eee, no i co? Tak on wygląda. Generalnie on się będzie u mnie nazywał e, Dolarek lub Kasyno. To, to na pewno, bo wziął tyle pieniędzy, że masakra. Także e, to jest oficjalnie mój najdro-, najdroższy Schleich z kolekcji. A za to oba to około wyszło też chyba sto czternaście złotych z przesyłką, ale nie jest źle. No, także to są generalnie moje prezenty na Dzień Dziecka. Jeśli wy też coś dostaliście, to się pochwalcie w komentarzach. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia w odcinku. Cześć!